Cześć, witajcie na kanale, z tej strony ponownie Bomber. Od ostatniego materiału odnośnie omawiania nacji już trochę minęło, więc czas reaktywować tą całkiem spoko serię. Jako że główne nacje mamy już dawno za sobą, czas, abyśmy się po prostu zabrali za te troszkę mniej lubiane, za te mniej ogrywane, czyli przykładowo dzisiaj Wielka Brytania. Ale zanim do tego przejdziemy, pamiętajcie, jeżeli chcecie mnie wspierać, pozostawienie łapki, suba, komentarz pod tym materiałem będzie naprawdę pomocne i z góry za wszystkie Wam dziękuję. No i oczywiście druga kwestia, czyli mój serwer Discord. Link do serwera macie w opisie materiału. Niestety War Thunder nie jest przyjaznym środowiskiem, szczególnie dla nowych graczy, a dodatkowo jeżeli gracie jeszcze w pojedynkę, to na pewno jest Wam po prostu ciężko. Dlatego też polecam Wam wspólną rozgrywkę poprzez serwer Discord. Tam znajdziecie ludzi, którzy chętnie będą z Wami grali, a także pomogą Wam w tym trudnym początkowym stadium War Thundera. Okej, a ja już nie przedłużam i przeskakujemy do omówienia całego drzewka brytyjskiego sił naziemnych. Era pierwsza, moi drodzy, to u Brytyjczyków istny spektakl możliwości tego drzewka. Mamy tutaj naprawdę bardzo przyjemne jednostki, szczególnie do nauki całej gry i mogłoby się wydawać, że Brytyjczycy są takim drzewkiem niszowym, który za bardzo nie zachęca, jednak jeżeli wgłębimy się właśnie w erę pierwszą, to zauważymy, że jest ona naprawdę fajna i bardzo przyjemnie można rozpocząć swoją przygodę z War Thunderem. Na tym etapie gry pancerz jeszcze nie jest na tyle istotny. Tutaj pierwsze skrzypce gra mobilność i siła ognia, która naprawdę nie jest słaba, jeżeli weźmiemy pod uwagę pocisk, który głównie używany jest na pierwszej erze, czyli Mark 1 APC BC, to okazuje się, że jest to naprawdę fajny pocisk, który jest w stanie poradzić sobie praktycznie z każdym pojazdem na tym etapie gry. Kolejną zaletą pojazdów z pierwszej ery jest to, iż posiadają całkiem fajną depresję, nawet minus 12 stopni to jest świetny wynik. Oczywiście nie wszystkie pojazdy takową posiadają, ale nadal ta depresja wyróżnia się na tle konkurencji. Więc według mnie jest to naprawdę przyjemne uproszczenie gry, szczególnie że na początku często walczymy sami ze sobą i ze swoim pojazdem. Era druga, czyli kontynuacja tego spektaklu możliwości w drzewku brytyjskim. Jeżeli chociaż trochę interesujecie się historią II wojny światowej, a także pojazdami pancernymi, to zauważycie, że wszystkie najbardziej sławne konstrukcje znajdują się właśnie na erze drugiej.
To tutaj znajdziemy takie pojazdy jak Churchille, Valentiny, Crusadery, Matildy, Achillesy, Archery. Wszystko to jest dosłownie w drugiej erze, jest naszpikowane i ta era sprawia, że bardzo fajnie możemy przygotować się do tego, co nastąpi w późniejszych etapach gry. Era druga zawiera dość sporo kontrastów. Mamy to pojazdy, które są bardzo szybkie i zwrotne, ale mamy też takie, które poruszają się niezwykle wolno i do przodu, i do tyłu. Jeżeli chodzi o opancerzenie poszczególnych pojazdów, to tutaj mamy również spory kontrast, bo mamy takie pojazdy jak Sarki, które praktycznie w ogóle nie są opancerzone, ale za to mają świetną mobilność. Z drugiej strony mamy również Churchille i Matildy, które jeżeli nie są zuptirowane, to praktycznie jesteście w stanie zdominować całe pole walki. Także według mnie era druga świetnie uzupełnia tą pierwszą erę. Mamy tutaj rozwinięcie poszczególnych pojazdów, mamy podobne koncepcje, może delikatnie zmienia się kwestia mobilności w poszczególnych przypadkach, ale nadal gramy w dość podobny sposób. Era trzecia i to tutaj rozpoczyna się ten przysłowiowy ból drzewka brytyjskiego. O ile na papierze wszystko to wygląda naprawdę dobrze, o tyle w grze zaczynają się już pewne problemy. Pancerz na tym etapie gry praktycznie nie istnieje, jest tutaj mało pojazdów, które są w stanie coś poodbijać. Niestety Brytyjczycy nie słynęli z pancerza. Pomimo tego, iż mamy tutaj przykładowo Churchille, to niestety na tym etapie gry ich pancerz nie ma już takiego znaczenia, jak odbywało się to na erze drugiej. Brytyjczycy na erze trzeciej mają dość spory problem z biegiem wstecznym. Począwszy od Shermana, a gdzieś tam skończywszy na Avengerze, ten bieg wsteczny jest naprawdę problematyczny i to po prostu trzeba mieć z tyłu głowy. Największą zaś bolączką u Brytyjczyków na erze trzeciej jest niestety ten post-damage, który jest zadawany już po przebiciu pancerza. Okazuje się, że pocisk, który przeważnie będziemy używać, jest w miarę słaby. O ile potrafi pokonać spory pancerz, o tyle zada bardzo małe obrażenia. I tutaj jedynym rozwiązaniem jest nasza precyzja, więc musimy naprawdę bardzo skupić się na tym, aby strzelać bardzo celnie. Niestety na tym etapie gry będzie dość często występowała sytuacja, w której zobaczycie przeciwnika, wystrzelicie, zadacie mu jakieś obrażenia, ale te obrażenia będą niewystarczające do tego, aby go totalnie zniszczyć i niestety często będzie tak, że on będzie w stanie odpowiedzieć, a przeważnie będzie miał on lepszy pancerz od was. A co za tym idzie, to raczej wy będziecie jako pierwsi w hangarze. Tutaj nie chcę was zniechęcać, era trzecia jest specyficzna i to ona rozpoczyna ten etap, gdzie Brytyjczycy stają się naprawdę trudną nacją. Jednak jeżeli jesteście w stanie wykorzystać ich walory, to zobaczycie, że potrafią być też mega mocni.
Na sam koniec pamiętajcie, iż to tylko od Was zależy, jak dobrzy jesteście w drzewku brytyjskim. Jeżeli poświęcicie im trochę czasu, nauczycie się gry poszczególnymi pojazdami, całymi zestawami, to zobaczycie, że one Wam oddadzą, a jeżeli je po prostu olejecie, to będzie Wam się po prostu grało ciężko. No i przechodzimy w tym momencie do ery czwartej. Ten etap gry to tak naprawdę rozwinięcie tego, co już widzieliśmy na erze trzeciej. W głównej mierze tutaj będziemy wykorzystywać APDS-y, czyli typ pocisku, który ma troszkę inne właściwości od tych przeciwpancernych wykorzystywanych na erze trzeciej. Ten charakteryzuje się bardzo małym tym post-damage'em i niestety tutaj musimy strzelać po załodze, aby bezpośrednio wyłączać ich po kolei. Jeżeli nauczymy się tych miejsc, gdzie oni siedzą, to zobaczycie, że nie jest to wcale takie trudne. Gra się troszkę inaczej, gra się troszkę trudniej, ale potrafi to przynieść wiele satysfakcji. APDS-y posiadają bardzo dużą penetrację, więc jesteście w stanie tu przebijać pantery, tygrysy bez problemu od frontu. Najważniejsze jest to, abyście po prostu celnie strzelali. U Brytyjczyków bardzo podoba mi się to, iż każda era posiada bardzo wiele kontrastów. I przykładowo tutaj możemy spotkać taki pojazd jak Fox, który jest w stanie niszczyć praktycznie wszystko, co spotka w swojej drodze. Oczywiście są jakieś tam wyjątki, ale nadal, jeżeli w odpowiednich rękach się on znajdzie, to jest on piekielnie groźny. I to jest taka bardzo mała, szybka, zwrotna jednostka, a z drugiej strony mamy Tortoise'a, czyli mega powolny, dość dobrze opancerzony niszczyciel. No i każdy znajdzie na tej erze coś dla siebie. Na erze czwartej znajdziecie również Centuriony i to jest wstęp do tej rodziny pojazdów. Bardzo przyjemne w grze jednostki. Oczywiście trzeba nauczyć nimi grać, ale jeżeli już to zrobicie, to zobaczycie, że one wam mega oddadzą w bitwie. Na erze czwartej znajdują się również dość memiczne pojazdy, przykładowo jeszcze Lodówa, czyli FV4005, albo jeszcze Conway i to są jednostki specyficzne. Dość fajnie się nimi gra, masa osób wykorzystuje je po prostu do zabawy, a nie do ekspienia, ale fajnie, że takie też jednostki występują. Jeżeli chodzi o pancerz dla ery czwartej, to tutaj znajdą się pojazdy, które są w stanie coś odbić, ale przeważnie tego pancerza będzie brakować. Także w głównej mierze era czwarta będzie skupiać się na sile ognia. Era piąta, czyli taki trochę zapychacz i uzupełnienie ery czwartej. W głównej mierze mamy tutaj pojazdy, które są jedynie rozwinięciem tego, co już spotkaliśmy na wcześniejszym etapie gry. Oczywiście jak zawsze znajdą się tutaj pewne wyjątki. Przykładowo mamy Swingfire'a, czyli wyrzutnię PPK. Bardzo fajna jednostka, polecam sobie grać szczególnie pojazdem. Mamy również fajną pelotę, która praktycznie wykorzystywana jest do niszczenia pojazdów naziemnych, a jest to Falcon.
Wśród pojazdów ciężkich z konkretną armatą możemy tutaj wyróżnić jeszcze Conquerora, który przebija ponad 500 mm pancerza. Także ściągnięcie T-34 u Amerykanów na jeden strzał jest praktycznie bezproblemowe. No ale de facto są też jednostki szybsze i zwinniejsze, przykładowo Vickers. Także według mnie era piąta jest takim po prostu uzupełnieniem ery czwartej, nie ma tutaj wielu różnic. Obecnie brakuje tutaj trochę pojazdów, być może w przyszłości Ślimak doda i uzupełni tą erę. No i przechodzimy do nowszych typów pojazdów, czyli era szósta. I tutaj należy pochwalić Brytyjczyków, bo posiadają mega silną tą szóstą erę. Pojazdy są bardzo szybkie, bardzo zwrotne, mobilne, przyjemnie się nimi gra, no i potrafią mocno ugryźć przeciwnika. Tutaj wchodzimy oczywiście w erę już APFSDS-ów, czyli jest już naprawdę dobrze. Ten post damage na niektórych, przykładowo na Rooikacie, jest trochę słaby, ale nadal ten pojazd głównie ma spotować, a nie niszczyć przeciwników, także należy go odpowiednio wykorzystywać. Brytyjski pancerz na tym etapie gry wcale już nie jest taki słaby, jesteście bezpośrednio w stanie coś poodbijać, także jest już znacznie lepiej. Także według mnie brytyjska era szósta jest naprawdę przyjemna i jeżeli udało Wam się tutaj doczłapać, to w tym momencie możecie sobie już poodpoczywać, bo Brytole dużo wybaczają, są mocni, potrafią pokazać swoją wyższość w stosunku do przeciwników. No i finalnie dochodzimy do ery siódmej i ósmej. U Brytyjczyków są one mega podobne, dlatego też po prostu je połączę razem. W głównej mierze będziemy tutaj wykorzystywać Challengery, które są de facto najważniejszym pojazdem obecnej zbrojeniówki Wielkiej Brytanii. O ile Challengery są w stanie naprawdę szybko poruszać się do przodu, o tyle bieg wsteczny już delikatnie zawodzi. Tutaj dodatkowym problemem jest to, iż Challengery szybko tracą prędkość przy nawracaniu. Jeżeli po prostu zaczniecie kręcić tym czołgiem, to zobaczycie, że bardzo staje się on słabo manewrowy w takich ciasnych zaułkach. Jeżeli chodzi o pancerz, to jest on delikatnie słabszy w stosunku do tego, co mają przeciwnicy, przykładowo T-90, Abrams czy też Leopard 2A7, jednak nadal potrafi on poodbijać. I nie zrozumcie mnie źle, Challengery to naprawdę dobre maszyny i fajnie się nimi gra. Po prostu trzeba nauczyć się, jak tym pojazdem odnosić zwycięstwa. Siła ognia jak dla mnie jest również wystarczająca, pocisk, który przebija ponad 500 mm, bezpośrednio poradzi sobie z każdym przeciwnikiem, także według mnie nie ma co narzekać. Niestety obecnie Brytyjczykami na erze 7 i 8 gra dość mało osób, a tutaj problemem de facto jest to, że mamy po prostu mało pojazdów, zbyt mała różnorodność tych pojazdów zaimplementowanych w grze. Także musimy czekać, aż drzewko brytyjskie zostanie wzmocnione i to według mnie niebawem się powinno wydarzyć.
I to byłoby już wszystko, jeżeli chodzi o podsumowanie drzewka brytyjskiego. Dajcie mi znać w komentarzu, czy wam się podobało i czy czekacie na kolejne odcinki z tej serii. A ja już się z wami żegnam, dzięki, że byliście, trzymajcie się, cześć!